Ponury listopad wcale nie musi być taki ponury, zadbali o to pracownicy Miejskiego Domu Kultury w Zgorzelcu. Do końca miesiąca trwają spotkania teatralne, czyli uczta dla wszystkich, którzy kochają teatr. Znani goście, oryginalne przedstawienia i niezapomniane przeżycia.
Chciałbym Państwa zaprosić na niedzielę 7 listopada. Tego dnia o godzinie 18 wystąpią na zgorzeleckiej scenie artyści scen krakowskich. Przyjadą do nas ze spektaklem Skąpiec według Moliera. To jest pierwszy spektakl z tych, które jeszcze przed nami, 7 listopada. Kolejny w tygodniowym odstępie. Tym razem nie będzie to spektakl, a recital muzyczny. Wystąpi Agnieszka Weryszko, mieszkanka Zgorzelca, która kształci się wokalnie w renomowanych uczelniach. Przyjedzie do nas z programem zatytułowanym Woman in Jazz. Na ten recital bardzo Państwa zapraszam. To znów będzie niedziela, godzina 18. Bilety jeszcze można kupić. Cena to tylko 20 zł. Myślę sobie, że za tak fajny, muzyczny, jazzowy wieczór to jest bardzo przystępna cena. Kolejna propozycja, którą mamy dla Państwa, to jest 21 dzień listopada i tutaj do Zgorzelca przyjeżdża ze swoim monodramem pani Magdalena Kumorek. Ten monodram nosi tytuł Madeline. To jest sztuka, w której znów będzie dużo muzyki, dużo śpiewu, wspominanie lekko czasów minionych, czasów PRL-u. Myślę, że bardzo ciekawa propozycja na niedzielny wieczór. Przypomnę, 21 listopada, niedziela, godzina 18. No i na finał zgorzeleckich spotkań z teatrem, 28 dzień listopada, przyjeżdża do Zgorzelca po raz kolejny, lubi nasze miasto, więc cieszymy się z tego bardzo, pani Sonia Bohosiewicz. Sonia Bohosiewicz przyjedzie do nas ze spektaklem Domówka i tu znów będzie śmiesznie, będzie śpiewania dużo, będzie dużo muzyki, dużo fajnego humoru, no i oczywiście gwiazda pierwszej wielkości w Zgorzelcu, pod zieloną kopułą Miejskiego Domu Kultury.
Będzie też coś dla tych, którzy lubią śpiewać i jednocześnie chcieliby godnie i miło spędzić Dzień Niepodległości. Wielkie śpiewanie pieśni patriotycznych na hali PGE to już tradycja w Zgorzelcu. Tym razem wzorem lat poprzednich mieszkańcom powiatu towarzyszyć będzie Zgorzelecka Orkiestra Mandolinistów.
Bardzo chciałbym Państwa zaprosić w tym roku w imieniu Miejskiego Domu Kultury w Zgorzelcu, w imieniu Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia w Zgorzelcu, w imieniu Starostwa Powiatowego, w imieniu Burmistrza Miasta Zgorzelec. Chciałbym zaprosić także w imieniu Zgorzeleckiej Orkiestry Mandolinistów na wspólne, wielkie, narodowe śpiewanie. Spotykamy się tak, jak to było przed 2 laty w hali PGE Turów Arena przy ulicy Lubańskiej i tam będziemy wspólnie śpiewać patriotyczne pieśni. Godzina 17, 11 dzień listopada. Bardzo serdecznie Państwa zapraszam.
A już w najbliższy piątek wieczorem nowość na scenie MDK-u stand-up. Bilety do kupienia tylko online.
Stand-up, proszę Państwa, będzie po raz pierwszy w naszym Domu Kultury. 5 Listopada, to będzie bodaj piątek, przyjedzie do nas z programem Kronika Filmowa niesamowity facet Antoni Syrek-Dąbrowski. Będzie dużo śmiechu, będzie dość wysublimowany, czasami ostry humor, więc myślę, fajnie będzie się spotkać i wspólnie pośmiać. Jak mówię, to jest zupełnie nowa próba. W Domu Kultury nigdy nie odbywały się stand-upy. Zawsze odbywały się gdzieś tam w jakichś lokalach, powiedzmy, komercyjnych. Pierwszy raz w Zgorzelcu w Domu Kultury. Zobaczymy. Jeśli wyjdzie, jeśli dopisze frekwencja, proszę Państwa, te stand-upy mogą częściej gościć na deskach sceny Miejskiego Domu Kultury. Jeszcze tylko powiem bardzo ważną rzecz. Miejski Dom Kultury nie prowadzi sprzedaży biletów na stand-up. Można je kupić tylko na stronie internetowej Kup Bilecik i tam Państwa odsyłam. Zapraszamy na jesienne propozycje Miejskiego Domu Kultury w Zgorzelcu.
Szczegóły dotyczące każdego z wydarzeń można znaleźć na stronie internetowej Miejskiego Domu Kultury.